Nauka i technologie dla wielu ludzi to wiedza tajemna. Jednak są wśród nas liderzy zmian, którzy potrafią tę wiedzę nie tylko oswoić, ale i wykorzystać. Przedstawiamy liderów zmian, którzy z sukcesem wykorzystali fundusze europejskie.
Najbardziej motywuje mnie mój zespół. Ludzie, z którymi pracujemy na co dzień, robią naprawdę wielkie rzeczy i rozwiązują problemy, które czasami są rozwiązywane przez wiele lat na uczelniach, a my dnia codziennego problemy rozwiązujemy na koniec tego dnia. Nasz projekt polegał na opracowaniu innowacyjnego testu do wykrywania wirusa grypy w wymazach gardłowych od pacjentów. Najbardziej satysfakcjonujące jest to, że udało się przenieść z świata nauki, idei, coś, co było w naszych głowach, do rzeczywistego zastosowania, do tego, że nauka dzisiaj służy tak naprawdę ludziom, nam wszystkim. Największym wyzwaniem było zminiaturyzowanie dużej aparatury laboratoryjnej. Co roku chcielibyśmy wypuszczać kolejne produkty, które będą ułatwiały życie nam wszystkim.
Dążymy jako społeczeństwa globalne do maksymalizacji wykorzystania źródeł odnawialnych. Fotowoltaika jest najmniej ingerującym źródłem i najprostszym z punktu widzenia inwestycyjnego i najprostszym z punktu widzenia integracji z istniejącymi obiektami, szczególnie kubaturowymi. Stworzyliśmy grupę naukowo-przemysłową, która podjęła wyzwanie opracowania szeregu różnych technologii, które mają wspierać właśnie proces wytworzenia taniego ogniwa fotowoltaicznego. Jest to technologia, którą można wykorzystać w przemyśle spożywczym, kosmetycznym, elektronicznym, mechanicznym. Uważam za największy sukces osobisty właśnie zespół złożony z wielu młodych ludzi. Motywuje mnie poszukiwanie nowych technologii na pograniczu tego, co już rozpoznane i znane i stosowane.
Świat innowacji wciąż ma przed nami mnóstwo tajemnic, dlatego warto inwestować w ludzi z wizją i pasją. Czekamy na kolejnych odkrywców, liderów zmian, którzy wykreują rozwiązania ułatwiające życie i zmieniające naszą codzienność. Nagrodzone projekty były realizowane z funduszy europejskich.